Czas na kolejną dawkę ekspresowych informacji transferowych, zarówno tych powiązanych z polskimi zawodnikami występującymi w ligach zagranicznych, jak i tymi dotyczącymi ekstraklasowych klubów. W ramach naszego dzisiejszego odcinka zerkniemy na potwierdzone transakcje ekip takich jak Warta Poznań, Jagiellonia Białystok czy Stal Mielec, a do tego wspomnę o ciekawych informacjach zapowiadających pożegnalny mecz w reprezentacji Polski bardzo doświadczonego skrzydłowego. Zaczynamy od potwierdzonych transferów. Na początku obecnego tygodnia włoska Spezia wytransferowała Jakuba Kiwiora do Arsenalu za sporą kasę, natomiast w czwartek potwierdzona została transakcja, dzięki której w barwach Spezii będziemy oglądali kolejnego polskiego stopera. Na temat tego transferu medialnie mówiło się już od kilku tygodni, natomiast teraz przyszedł czas na jego finalizację. Nowym zawodnikiem Spezii został Przemysław Wiśniewski, którego klubem do tej pory była drugoligowa Wenecja. dwudziestoczteroletni defensor podpisał umowę na cztery i pół roku z ekipą zajmującą obecnie piętnaste miejsce w tabeli Serie A. Kariera Przemysława Wiśniewskiego na włoskich boiskach rozwija się bardzo dynamicznie. Środkowy obrońca ledwie pół roku temu trafił do Wenecji, gdzie mimo słabych wyników zespołu zbierał świetne oceny. Bardzo szybko trafił na radar lepszych klubów, a tym najbardziej zainteresowanym okazała się Spezia, gdzie polski zawodnik powinien mieć całkiem blisko do pierwszego składu, co zapowiada możliwość dalszego rozwoju swoich umiejętności, a także zbierania doświadczenia w silnej lidze. A teraz przechodzimy już do Ekstraklasy. Pozyskaniem nowego zawodnika pochwaliła się Jagiellonia Białystok. Ekipa zajmująca obecnie trzynaste miejsce w ekstraklasowej tabeli uzupełnia swoją kadrę, jeśli chodzi o defensywę. Graczem Jagiellonii został Dusan Stojinovic, a więc środkowy obrońca ze Słowenii. dwudziestodwuletni zawodnik swoje doświadczenie w seniorskiej piłce zbierał do tej pory przede wszystkim w lidze słoweńskiej, gdzie w barwach N K Celje zaliczył sto trzynaście ligowych spotkań. Do Jagiellonii Dusan Stojinovic przenosi się w ramach transferu definitywnego, podpisując umowę na dwa i pół roku. Co ciekawe, mowa tu o graczu mającym na koncie sporo występów w słoweńskich młodzieżówkach, gdzie w zespole do lat dwudziestu jeden pełnił nawet rolę kapitana. Zakontraktowanie nowego piłkarza ogłosiła także Stal Mielec. O potencjalnym dołączeniu do podkarpackiej ekipy Alexa Vallejo mówiłem w jednym z naszych poprzednich odcinków. Ta sprawa znalazła swoją finalizację, która przyniosła podpisanie kontraktu na pół roku z opcją przedłużenia. Alex Vallejo to bardzo doświadczony pomocnik, który przez ostatnie pół roku grał na Cyprze, zaliczając regularne występy, także na pozycji środkowego obrońcy. Nowy zawodnik Stali Mielec ma w swoim C V występy na poziomie Championship w barwach Huddersfield, a do tego prawie osiemdziesiąt meczów w La Liga dwa oraz ponad pięćdziesiąt spotkań w trzeciej lidze hiszpańskiej. Karierę hiszpańskiego zawodnika szczególnie na jej początku dość mocno hamowały kontuzje, w tym bardzo poważne jak zerwanie więzadła krzyżowego, kiedy Alex Vallejo był graczem Majorki. Transferem pomocnika pochwaliła się Warta Poznań. W tym przypadku mowa o powrocie na boiska Ekstraklasy, gdyż nowym zawodnikiem poznańskiej ekipy został Stefan Savić. Austriacki pomocnik przez dwa sezony, dwadzieścia dwadzieścia jeden, a także dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, był piłkarzem Wisły Kraków. Savić w barwach Białej Gwiazdy zagrał w sumie pięćdziesiąt dwa mecze, strzelając pięć goli, dokładając do tego osiem asyst, przy czym ma także na koncie spadek z krakowską ekipą do pierwszej ligi. Stefan Savić na polskich pierwszoligowych boiskach jednak nie zagrał, natomiast zamiast tego trafił na drugi poziom rozgrywkowy w Turcji.
Tam w barwach Tuzlasporu pomocnik łapał jednak tylko pojedyncze niepełne występy, a dwa tygodnie temu rozwiązał swój kontrakt, stając się wolnym zawodnikiem. Taki ruch pozwolił na powrót gracza na polskie boiska, gdzie z Wartą Poznań podpisał umowę na pół roku z opcją przedłużenia. Na koniec dzisiejszego odcinka jeden krótki temat dotyczący reprezentacji Polski. Według informacji, jakie na portalu Interia Sport przekazał pan Sebastian Staszewski, w czerwcu obecnego roku ma szykować się dość atrakcyjny sprawdzian dla polskiej kadry. Istnieje bowiem spora szansa na mecz towarzyski Polska-Niemcy, w temacie organizacji którego mają toczyć się rozmowy pomiędzy Polskim Związkiem Piłki Nożnej, a także Niemiecką Federacją Piłkarską. Jeśli spotkanie dojdzie do skutku, a miejscem jego rozegrania będzie Stadion Narodowy w Warszawie, szykuje się bardzo atrakcyjne widowisko. Według informacji serwisu Interia Sport istnieje do tego kolejna kwestia powiązana z planowanym meczem, który miałby stać się idealną okazją do meczu pożegnalnego w barwach narodowych dla Jakuba Błaszczykowskiego. Doświadczony zawodnik powracający po poważnej kontuzji w trakcie rundy wiosennej ma wrócić do gry na pierwszoligowych boiskach. To otworzyłoby szansę do zaliczenia sto dziewiątego i tym samym symbolicznego pożegnalnego występu w polskiej kadrze bardzo zasłużonego dla niej gracza. Na tym etapie ostatni występ Jakuba Błaszczykowskiego w kadrze to mecz eliminacyjny przeciwko Austrii i kilkanaście minut na boisku we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku.